Hej wszystkim! Dawno nie testowaliśmy żadnych dziwnych rzeczy. A jako że ostatnio dostałam w paczkach dosyć dziwne papiery, przynajmniej dla mnie, bo powiem Wam szczerze, że wcześniej czegoś takiego na rynku nie widziałam, to postanowiłam dzisiaj je przetestować i pokazać Wam, jak one się prezentują. Jestem mega ciekawa, szczególnie jednego papieru, jak będzie się zachowywał, bo on jest totalnie z kosmosu. Mowa tutaj o papierach z S M L T. Na moim kanale jest ich naprawdę dosyć sporo, bo używam ich na bieżąco, ale takich jeszcze nie widziałam. I pierwszy jest blok do w sumie nie wiem czego, jest taki syntetyczny i wygląda trochę jak bardzo cienkie linoleum, które jest matowe, nie odbija światła i nie pozostawia odcisków palców. Ma sto pięćdziesiąt gramów, a jego zastosowanie jest dosyć szerokie, bo producent tutaj pisze, że możemy używać z akrylami, z tuszem alkoholowym, z jakimiś takimi akwarelkami, które się rozpływają, z metalicznymi markerami, z cienkopisami, czy tam pisakami i wieloma innymi. Nawet słyszałam, że dobrze tutaj wyglądają kredki, więc tego chyba jestem najbardziej ciekawa. No ale w przebitkach możecie zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Oczywiście kamera nie oddaje tego, jak wygląda na żywo, ale powiem Wam, że kiedy to pierwszy raz zobaczyłam, to bardzo się zszokowałam, że taki papier może w ogóle istnieć. Totalnie nie widziałam czegoś takiego, żeby było używane jako normalny papier do rysowania, bo zazwyczaj spotyka się coś takiego, że są wydrapywanki i tam pod spodem jest kolor y, ostateczny, a tu na górze jest taki, wiecie, matowy akryl czy jakaś tam farba. A tego się nie zdrapuje. W ogóle jest on dwustronny, można nim rysować po jednej, jak i po drugiej stronie i widzę, że na okładce mamy napis, że jest to edycja limitowana, także nie wiem, czy będzie dostępny cały czas w, w, <laughs> Także nie wiem, czy będzie dostępny cały czas w z. <laughs> Także nie wiem, czy będzie cały czas dostępny w sprzedaży, czy też właśnie jest tylko kilka sztuk tak na próbę, żeby zobaczyć, jak sobie konsumenci będą z tym radzić. Powiem Wam na pewno nieco więcej o nim, kiedy będziemy już go testować, ale przychodzę do Was jeszcze z jednym papierem, bo nie będzie tylko ten do sprawdzenia, ale również, uwaga, papier do akwareli, który wygląda tak. I nie jest złączony ani nic. To są takie okrągłe kartki, które są już, wiecie, wycięte, możemy wziąć i coś na nich pomalować. Jest to papier do akwareli, tak jak Wam mówiłam, w stu procentach z bawełny i ma trzysta gramów. Więc dla mnie i dla mojego malowania jest to idealny wybór, no ale widzicie, taki format, kto w ogóle coś takiego wymyślił? Też się pierwszy raz z czymś takim spotkałam, żeby blok wyglądał jak kółko.
Także jeżeli jakimś cudem kiedykolwiek zastanawialiście się, czy nie zrobić ilustracji w kształcie okręgu i sobie to później wyciąć, no to tutaj macie gotowca, nie będziecie musieli się trudzić z wycinaniem okręgu. No, to chyba taka ciekawostka, ale jest to papier, który istniał już wcześniej na rynku, tylko był w normalnych formatach. Tutaj mamy nienormalny. Tak prezentują się papiery, które będziemy dzisiaj testować. Ja nie ukrywam, że najbardziej ciekawa jestem tego czarnego, bo totalnie nie miałam z nim nigdy styczności i nie wiem, co się po nim spodziewać. A jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco i z tym, co dostaję, na przykład właśnie pokazywałam Wam te papiery już wcześniej, kiedy przyszły do mnie paczki, to zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie, bo tam się więcej dzieje. Dobra, myślę, że po tym długim wstępie i zaprezentowaniu Wam papierów możemy już przejść do testowania. Na sam początek przetestujemy ten papier, który ja już wiele razy używałam i do kredek, i do farb akwarelowych. Dzisiaj weźmiemy to standardowo, tak jak producent zaleca, farby akwarelowe. No i jak widzicie, stworzyłam już szkic pandy, którą będę malować właśnie farbami akwarelowymi. Bazowałam na zdjęciu, które znalazłam w internecie i macie tutaj chyba nawet na tym zdjęciu autora. No, ale co ja mogę powiedzieć? Chyba za dużo nie. Jedynie właśnie tutaj jest dziwny ten kształt, bo nigdy nie spotkałam się z tego typu papierem, żeby on był, no wiecie, ma okładkę, ma tę tekturkę z tyłu, a w środku same kółka. I nie są te kartki posklejane, tylko każda jest osobno, no bo też tak by sobie pomyśleć, jakby to skleić, żeby to się nie rozerwało, chyba nie byłoby sensu. Papier jest stworzony w stu procentach z bawełny. W środku mamy dwadzieścia arkuszy w kolorze takim białym i średnica tego papieru to szesnaście centymetrów. Natomiast jego cena wynosi około sześćdziesiąt pięć złotych, więc wcale nie jest taki tani, jeśli chodzi w ogóle o format. No bo jest to malutkie, tak jak Wam mówiłam, średnica to szesnaście centymetrów, więc zbyt dużych prac na nim nie stworzymy. Ale fajnie jest Wam to pokazać jako ciekawostkę lub coś takiego mało spotykanego. Bloki są zazwyczaj albo kwadratowe, albo prostokątne, a tutaj mamy okrąg. Jeszcze ta struktura papieru jest widoczna. Ja bardzo lubię akurat taki papier do akwarelek, ale fajnie się sprawdzał również do kredek, bo także go testowałam. I taka szybka akwarelka z pandą <laughs> prezentuje się tak, możecie zobaczyć, jak wygląda na okrągłym papierze.
Teraz przybywam do Was z testowaniem na żywo, bo ten papier zdecydowanie musimy <laughs> zobaczyć, jak prezentuje się z różnymi przyborami. Może nie wszystkimi, no bo w sumie nie ma co próbować wszystkich, bo na przykład jeżeli markery akrylowe będą tutaj fajnie działać, no to farby tym bardziej, farby olejne również, nawet nie będę tego sprawdzać. Ale to, co mnie najbardziej interesuje, to na pewno tusze alkoholowe, bo na takim czarnym papierze ciekawe, jak to w ogóle będzie widać. Również producent napisał, że markery i nie wiem, czy markery alkoholowe, czy właśnie bardziej markery akrylowe. Akrylowe zdecydowanie lepiej będą wyglądać, natomiast markery takie, no cóż, tego jestem ciekawa. I jeszcze na sam koniec stworzymy jakiś mały rysuneczek kredkami, myślę, że będzie to spoko. Pod spód sobie położyłam folię, więc będę miała tutaj zabezpieczenie w razie używania tych, no, tych tuszy alkoholowych. Dobra, może nie no, na razie zobaczymy markery te alkoholowe i markery akrylowe, POSCA, więc najpierw zacznijmy może od tych... <laughs> Okej, ostrość mi wariowała, więc musiałam ją naprowadzić. Najpierw zacznijmy może od ak- akrylowych markerów. Także biorę sobie poskę i już zobaczymy, jak będzie wyglądać. Na pewno bardzo fajnie. No oczywiście mocno się wybija. Może jakiś inny kolor. O, może ten Unichuck marker. No, też jest spoko. Ten papier jest naprawdę mega gładki, więc sunie trochę, nie wiem, jak po tablicy. W ogóle może bym przybliżyła. O, <laughs> teraz będzie lepiej. Zobaczymy jeszcze taką grubszą czerwoną poskę. No, moim zdaniem jest spoko, więc jeżeli chcecie używać takich akrylowych, to jak najbardziej będzie je widać. I one trochę czasu potrzebują, żeby zaschnąć z tego co widzę. Ale przejdźmy teraz do markerów na bazie alkoholu. Przygotowałam sobie cztery sztuki, jeden pomarańczowy, jeden różowy, szary i czerwony. Zacznijmy może od szarego. Ja nie wiem, jak to totalnie będzie wyglądać, no bo to jest czarne, to w ogóle nie powinno być widać, ale może nas coś zaskoczy. Hmm. No tak, tak jak się tego spodziewałam. <laughs> Nie no, coś tutaj widać, ale nie za dużo. Zobaczmy bordowy. O, coś więcej zastyga. Ale o kurczę, jakie złote się zrobiło. To jest w ogóle nie ten kolor, jakiego się spodziewałam. Zobaczmy pomarańczowy. Na jaki kolor zaschnie.
Hmm, taki srebrnawy. To jest naprawdę dosyć dziwne zjawisko. Markery na bazie alkoholu na takim czarnym, syntetycznym, gładkim jak linoleum papierze. Jakoś je tam widać. No słuchajcie, nie jest źle, więc może coś tymi mm, tuszami na bazie alkoholu też zdziałamy i cokolwiek będzie widać, bo przygotowałam sobie też takie kolorki bardzo intensywne, różowy, żółty, niebieski i zielony. I może wykorzystamy sobie do tego osobną kartkę i przetestujemy, zrobimy jakąś pracę. No dobrze, naszykowałam sobie mój izopropanol, tutaj wlałam. Jeżeli nie kojarzycie, o co chodzi, to zajrzyjcie koniecznie, kiedy wypróbowywałam tamtą technikę z tuszami na bazie alkoholu. No i jeszcze mam słomkę taką metalową do dmuchania, więc... A, i pipetę. Pipetę, żeby nakładać ten tusz alkoholowy, więc możemy podziałać. W ogóle tu się tak zbiera dużo tego mm, kurzu. A, no i jeszcze Wam w ogóle mówiłam, że nie odbijają się na tym palce i zobaczcie. Tak to normalnie na każdym papierze byłoby je widać, a tutaj nie. No i jest też dwustronny, więc jeżeli nam nie wyjdzie po jednej stronie, to <laughs> będziemy mogli wykorzystać również drugą i tam sobie coś ponakładać. Dobra, myślę, że możemy zacząć i zaczniemy od koloru zielonego i nakropimy go sobie w jedno miejsce i od razu może będę to jakoś yy, rozdmuchiwać. Okej. <laughs> Nie wiem, co na razie mam o tym myśleć. Teraz weźmy może żółty i położę go tutaj, tutaj i tu. Ale w ogóle jak widać, jak dmucham na jedną część, nie wiem, czy będzie to widać, takie się ciepłe robi. <laughs> No tutaj widać ten kolor, tu całkowicie nie, więc totalnie nie wiem, czego mam się spodziewać. Czy tu cokolwiek będzie widać? Wydaje mi się, że tusze akrylowe by tu lepiej wyglądały, bo one są jednak bardziej kryjące, a te tusze alkoholowe, no to niekoniecznie, bo najlepiej się spisują na takim jasnym podłożu, żeby było widać, jakie kolorki są na podłożu. No nie wiem, nie wiem.
Pamiętam, jak miałam zabawę, kiedy tworzyłam to na tym jasnym papierze Yupo, też z S M L T. O, właśnie piesek zaczął szczekać. Cały czas w ogóle zrobiło się ciepło i teraz pieski zaczynają szczekać. Nie wiem, jakieś... One dostają energii, kiedy jest cieplejsza pogoda. No i już ostatni, różowy. I różowy porobimy tutaj na bokach. I zaraz weźmiemy też y, nasz alkohol, żeby trochę porozcieńczać. I tutaj dołożę również na bok. W ogóle to wygląda jak żółty. A tak naprawdę widzicie, jaki jest? To by było na tyle, jeżeli chodzi o widzenie kolorów na tym papierze. <laughs> Nie jest to jakieś mega mm, widoczne, ale może piesek. Ale może finalnie nie będzie to aż tak źle wyglądać. Może jakoś tam się wybroni. No i dobra, nałożyłam sobie rozcieńczającego izopropanolu. Już zapomniałam, jak on śmierdzi, ale pamiętam, że mega dobrze się bawiłam, robiąc te plamki i widząc kolory. Wydaje mi się, że tutaj, jeżeli już skończymy, fajnie by wyglądało dodanie na przykład jakiegoś srebrnego pisaka akrylowego i wtedy może by się coś jeszcze zadziało, więc myślę, że to również zrobimy. To jak wyschnie wszystko, skończymy, to myślę, że postaram się ponakładać na to, co mamy właśnie innego markera bardziej świecącego i widocznego na tym papierze. Ale się żółta plama robi. Wy chyba widzicie te kolorki. No teraz nie wiem, tak to wygląda. <laughs> Nie jest jakoś mega takie rzucające się w oczy. Tu jeszcze ten żółty został, więc myślę, że odstawimy to do wyschnięcia. I ja po prostu przyjdę z markerem i tutaj coś porysuję, a teraz weźmiemy się za kredki. Ok, mamy tutaj kredki od Faber-Castell Polychromoski. No i sprawdzimy najpierw, jak wygląda biała kredka, kiedy nałoży się ją na papier i w ogóle jak się będzie zachowywać. Może zobaczymy to z tej strony. Nie jest za bardzo zatemperowana, ale... <gasps> O! O Boże! Nie wierzę! O matko! Tego się nie spodziewałam. Jakie to jest cudowne! No nie wierzę. Jak pięknie się nakładają i jak bardzo delikatnie można przyciskać. I to się nakłada jak masełko po prostu.
Takiego papieru to ja się nie... Sp- I się nakłada... Kolejna warstwa. Ej, to jest cudowne. Jeżeli szukacie papieru czarnego, takiego, który nie odbija światło, do kredek, to myślę, że to może być super rozwiązaniem. Nakładają się też warstwy i to, to się po prostu zakrywa. To jest genialne. O nie, muszę teraz coś narysować. Może stworzymy oko, bo będzie tutaj taki jasny kolor. O, zobaczmy w ogóle jeszcze jakiś ciemniejszy. I powiem Wam, jak się rysowało, ale o, nie wierzę. Nigdy czegoś takiego nie próbowałam z kredkami. A, w ogóle sprawdźmy jeszcze może czarny kolor, bo to jest dosyć ciekawe, jak będzie wyglądał. I metaliczny, bo też mamy metaliczne. Ok, czarny nie jest zbytnio widoczny, ale jeszcze właśnie mamy metaliczne, na przykład srebrny. Wow! Wiecie co? Ja totalnie się tego nie spodziewałam. Tak to się cudownie nakłada, no po prostu bajka. Ok, ja myślę, że pokażę Wam teraz, jak rysuję właśnie to oko i opowiem Wam moje spostrzeżenia właśnie po narysowaniu. Ale jestem pełna podziwu. Tak wygląda oczko zrobione bardziej szkicowo niż mega realistycznie. Zrobiłam je, nie wiem, w pół godzinki. No i wydaje mi się, że nie wygląda nawet źle, jak tak patrzę w podgląd. I generalnie podsumowując kredki na tym papierze, to powiem Wam, że nie są one może tak mocno nasycone, jeżeli miałyby być na papierze białym, bo na przykład ten żółty wygląda delikatnie jak zielony i on się trochę przytłumił, ale Generalnie nakładanie tych kredek to jest marzenie. Powiem Wam, że jest to coś takiego, jakbyśmy pracowali pastelami, ale bez tego szorstkiego efektu. Jest to takie masełkowe, bardzo fajnie się nakłada. Super te kredki. No tak aż się nie chce przestawać, chce się ciągnąć i ciągnąć i cały czas tworzyć. Jak widzicie, użyłam również białego żelopisu i on się fajnie tutaj sprawdzał, bardzo się wybija na tle tego całego tutaj, całych kredek. Tylko właśnie jedna wada w tych kartkach jest to, że mamy tutaj przez całą szerokość taką linię, która mi dosyć przeszkadza i właśnie chyba jest na każdej kartce akurat w tym bloku. Mam nadzieję, że na innych egzemplarzach tak nie jest. Czasem właśnie mi się tak zdarza, że akurat ja dostaję takie niekoniecznie idealne. O, patrzcie tutaj, chociaż nie ma akurat ustawionej ostrości, to możecie zobaczyć, że przejeżdża taka kreseczka. A właśnie, jeszcze chciałam sprawdzić, jak się odbija światło, bo podobno od tego się nie odbija. Dobra, włączyłam lampę i popatrzcie, odbija się sama kredka. A papier nie. O! I widzę tutaj jakieś małe stempelki od moich palców, więc trochę jednak się odbija, ale nie jest to aż tak widoczne. Czyli dobra, odbijają się jednak palce, nie odbija się światło, kredki <laughs> same się odbijają, więc no tak pół na pół są chyba spełnione te kryteria. A z drugiej strony nic nie widać, żeby coś było rysowane, więc jak najbardziej można to wykorzystywać do rysunku dwustronnego. Wiecie co? Skoro tutaj przetestowałam właśnie te kredki i powiedziałam Wam, że trochę przypominają w, w konsystencji nakładanie pasteli, oprócz tego, wiecie, takiego niezbyt ciekawego dźwięku czy odczucia, to wzięłam również pastele, bo także mamy, że nadają się do pasteli. Wezmę i olejne, i takie suche. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo skoro kredki zrobiły na mnie tak wielkie wrażenie, to zobaczymy, jak będą wyglądać pastele. No dobra, weźmy może, nie wiem, taki miętowy kolorek. I to jest sucha pastela z Winsor and Newton. O, no nie wierzę. Jak to przepięknie sunie, no po prostu bajka. A jak się rozciera? No, tu już bym nie próbowała chyba tego rozcierać za bardzo, chociaż jest takie, nie no, myślę, może będzie spoko. Słuchajcie, no tutaj nie ma takiego mocnego właśnie sunięcia po papierze, takiego wiecie, że jest tak tylko no fajnie to wygląda, ładnie się też rozciera i zobaczcie, jak ten kolor widać. Właśnie, tak sobie pomyślałam, że jeszcze byśmy sprawdzili, jak się ściera, czy w ogóle można zetrzeć taką kredkę. Zrobimy ją tutaj mocniej, tutaj lżej. I sprawdzimy test ścierania. Gdzieś tutaj miałam zwykłą gumkę. O, właśnie taką z Faber-Castell. I przejedziemy.
Dobra, da się zetrzeć to lżej przejechane, to mocniej też w miarę, jeżeli będzie... Tak, da się w miarę zetrzeć, więc nie jest źle. <laughs> Z tego co widzę, tutaj trochę rozmazałam. Ok, także test ścierania jest zaliczony i nawet nie naruszyła się za bardzo struktura, więc fajnie. Pastele suche daję okejkę i jeszcze zobaczymy pastele olejne. Myślę, że te pastele olejne będą tutaj naprawdę super wyglądały. Już, już sobie to wyobrażam. Weźmy znowu ten miętowy i nałóżmy. Wow. No ładnie suną, ale zobaczcie, że zostawia to jakieś takie, nie wiem, czy to grudki, czy coś, takie szarawe. Hmm. Od czego to zależy? Popatrzcie, już Wam pokazuję tak bardziej z bliska. O, tutaj pomiędzy mamy jakieś takie dziwne rzeczy. Wydaje mi się, że pastele suche wyglądały tutaj zdecydowanie lepiej, ale zobaczmy jeszcze jakiś inny kolor, bo może jest to wina akurat tego koloru. No, nie no, ogólnie sunięcie bardzo fajne. Bajka, jest to naprawdę gładziutki papier, taki syntetyczny, trochę jak właśnie linoleum, tak jak Wam mówiłam, wiecie, taka podłoga kiedyś była bardzo popularna, tylko jest to mega cieniutkie, ale kolory, szczególnie kredki, nakładają się jak marzenie. Więc jeżeli szukaliście jakiegoś takiego czarnego papieru, który nie odbija światło, jest totalnie czarny, naprawdę, tutaj może tego aż tak nie widać, ale na żywo to jest tak czarne, że czarniejszego papieru chyba nie widziałam. To polecam Wam przetestować sobie taki papier, szczególnie że jest to właśnie edycja limitowana, więc ciekawe, czy będzie dalej w sprzedaży, czy też go wycofają. Ale ja jestem jak najbardziej zaskoczona. Jak widzicie, markery na bazie alkoholu też jakoś tam widać, tyle że no, nie są to kolory, a takie odcienie trochę wydają się matowe i metaliczne. Tutaj mamy poskę, która naprawdę fajnie wygląda, kredki, pastele suche, pastele olejne. Także myślę, że farby akrylowe i olejne będą tutaj fajnie wyglądać. Słuchajcie, ja zapomniałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej ważnej kwestii, <laughs> czyli cenie. No, to jest chyba dosyć istotne, bo przy poprzednim bloku Wam powiedziałam, a tutaj wiecie, kiedy się nagrywa na żywo, to jest to trochę <laughs> można po prostu zapomnieć. I ten papier jest dostępny w dwóch formatach, czyli A cztery i A trzy. Ja mam akurat ten A trzy i w środku znajduje się tylko dziesięć kartek. Chyba tak samo jak w Yupo, czyli w tym, na którym używałam te tusze alkoholowe w jednym z filmów. Format A cztery, czyli ten, który ja posiadam z dziesięcioma kartkami, kosztuje aż pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt, więc jest to dosyć sporo jak na dziesięć kartek. Natomiast A trzy kosztuje osiemdziesiąt pięć trzydzieści. No również trzeba troszkę sobie na to wydać. Ale myślę, że można by sobie uzbierać na taki jeden blok, szczególnie że jest to edycja limitowana i sprawdzić, jak właśnie rysuje się kredkami i pastelami, bo moim zdaniem jest to naprawdę super doświadczenie i wcześniej na pewno nie czuliście czegoś takiego. No chyba że pracujecie na jakichś takich mega niestandardowych materiałach, no ale chodzi mi głównie o kartki.
Minęło już dosyć sporo czasu i włączyłam też światło, żeby było widać, jak to wszystko się prezentuje, bo jednak kiedy mam wyłączoną lampę, to tego aż tak mocno nie widać. No i cóż ja mogę powiedzieć? Jest to po prostu biało-czarny rysunek. Rysunek, jakaś praca. I no nie widać tutaj zbytnio kolorów, nawet powiedziałabym, że wcale. Jedynie tylko tak się świeci, więc jeżeli potrzebujecie jakiejś takiej, nie wiem, stonowanej pracy, ilustracji albo plakatu do pokoju, to jak najbardziej się takie coś sprawdzi. Z tej strony mi trochę przeszło, ale no. Teraz weźmiemy właśnie pisak metaliczny, bo tak jak Wam mówiłam, może tutaj coś podziałamy tym i porobię jakieś kreski dookoła. Akurat mam tutaj pentacza z Sakury i stworzymy, a w ogóle wyłączę jeszcze światło. O, i popatrzcie, to jest od razu takie matowe. Może zostawimy na razie przy wyłączonym świetle, tylko nie wiem, czy to będzie chciało się wyostrzać. No dobrze, nałóżmy trochę tu. Tak się zastanawiam, jakie mam porobić te kształty. Pewnie nie będzie to super wyglądało i wydaje mi się, że chyba lepiej jednak jak by zostało tak, jak było. Ale wiecie, pierwsze próby zawsze trzeba sprawdzić, jak co będzie wyglądać, żeby później móc wybrać sobie najlepsze rozwiązania. Kiedy najechałam na tutaj tusz alkoholowy, to jednak ten kolor się zrobił zielony, więc trzeba uważać i nie najeżdżać raczej na takie większe plamy, tylko w miejscach, które są cieniutkie albo tego tuszu alko- alkohol- <laughs> albo tego tuszu alkoholowego nie ma. Ja staram się robić takie ala plamki, jakby było coś wylane. No i tak to się będzie prezent- <laughs> I tak to się będzie prezentować. Nie wiem, czy dobrze. Może tamto było lepsze, nie dodając tego srebrnego pisaka. No nie wiem, wydaje mi się, że więcej już nie będę tutaj dokładać, bo jednak nie do końca mi się to podoba. Ten zamysł ze srebrnym pisakiem chyba się do końca nie sprawdził i jednak podobało mi się to <laughs> bardziej, kiedy było jedynie z tymi y, tuszami. No i dobra, jeszcze włączę światło, żebyśmy zobaczyli, jak się wszystko odbija.
No, to tyle by było z tego. Papier jest naprawdę bardzo giętki, z drugiej strony nic nie prześwituje, więc jest spoko, można używać po obydwu stronach. No ale jak widzicie, kolorów to my tutaj za bardzo nie doświadczymy, jedynie takie odbijające światło plamy, jedne jaśniejsze, drugie ciemniejsze, więc do takich eleganckich plakatów może i by się fajnie sprawdziło. Dobra, na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi, czy zainteresował Was któryś z tych papierów, a może macie już kupiliście, zdążyliście przetestować, to dajcie znać, jakie są Wasze odczucia na dole w komentarzach. A jeżeli film Wam się spodobał, to zapraszam do zasubskrybowania oraz obserwowania mnie na Instagramie i TikToku, bo tam się dzieje troszkę więcej niż tutaj na YouTubie. No dobra, my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!